Od tego szyldu się zaczęło, jak Państwo widzą, piękny, prezentowany. A później w ubiegłym roku, wiecie Państwo, że były u nas dwie takie wystawy związane z życiem chrzanowian, z działalnością gospodarczą chrzanowian. Jedna z wystaw poświęcona była kupiectwu, druga rzemiośle. No więc co nam pozostało jeszcze? No właśnie gastronomia. Czyli ta działalność taka użyteczności publicznej, bym powiedziała, właśnie szeroko pojęta. No i stąd właśnie tutaj szyld, tu lokale gastronomiczne, stąd dzisiejsza wystawa. Ta wystawa jakby sięga aż do XVI wieku, ponieważ skromnie co prawda, ale są prezentowane i są wspomniane na tej wystawie karczmy, zwane też gospodami, oberżami, takie, które funkcjonowały we wszystkich wsiach, miastach, miasteczkach różnej wielkości i oczywiście w Chrzanowie takie też były. Pierwsze wzmianki dotyczące karczm chrzanowskich czy karczm w Chrzanowie pochodzą z XVI wieku. Wiemy, że w roku 1609 w jednym z budynków przy rynku znajdowała się właśnie taka karczma przez Wojciecha Benedykta prowadzona, później przez jego też córkę. Później była też karczma w okolicy, przy granicy z Jeleniem, z Byczyną, tak zwana karczma chrzanowska w XVIII wieku, więc te karczmy jak najbardziej były, aż do początków XX wieku, no chyba ostatnia karczma prowadzona przez Mariannę Radymową przy Śląskiej 1 albo Mały Rynek 1, czyli miejsce, którego właściwie już dzisiaj nie ma, ale chrzanowianie doskonale wiedzą, gdzie ten Mały Rynek był i mogą Państwo zobaczyć właśnie karczmy, jak wyglądały, no były typowe. Mamy tam ryciny, można zobaczyć, jak karczmy z zewnątrz wyglądały.